Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zdrapeczki za 23 euro. Mam krzyżówkę za trójkę, mam zdrapkę Olkasz za 15 i mam zdrapkę Olkasz za piątkę. Tą jedną z tych ostatnich nowości i zaczniemy sobie od krzyżówki. Oczywiście trzymajcie kciuki, żeby tutaj się udało coś fajnego odzyskać. Szukamy literek P i Q. Mamy U i I. Literek I nie widzę. Tu jest. Dalej mamy C i H. C nie widzę, jakaś słaba ta krzyżówka. B i W. B w gwiazdce. Nic się nie trafiają, jakieś fajne literki K, L. W bonusie jeszcze nic. V i M. No nic tu nie ma. D, S. P było. D. Tworzy nam pierwszy wyraz. No ale to tyle. E i T, no to do bonusa nam. W bonusie mamy, do bonusa brakuje tylko O. Ale ciekawe, czy dadzą. N i G. M było.
Przedostatnia F. T było. F i ostatnia literka J. Także nic z tego. G było. To jest drugi wyraz. C było. A i O nie było. R. R, Y nie było. N było, ale nie było O. H było, ale nie było O i R. O, R, A. Także chyba zostajemy z dwoma. Nic tu nie widzę. Przejdziemy sobie do naszej zdrapeczki za piątkę, jednej z tych ostatnich nowości. I tu szukamy trzy razy tej samej kwoty. 500, 500, 200, 200, główna, główna, 15 i stówka. Tutaj mamy co? Banknoty. Mamy dwie skrzynie, dwie sztabki, safe monety, dwie świnki, dwie portfele, dwa portfele, dwie portfele. Dobra. Szukamy jedenastki i trójeczki. O, jest wygrana, super. Także ciekawe, czy zwrot, czy coś więcej. O, dyszka, super. Fajnie. Jest dyszka. No i przed nami ostatnia zdrapka, ta największa, za 15 euro. I tutaj szukamy, w bonusach szukamy, trzeba znaleźć kwotę. Jeszcze tutaj nigdy żaden bonus mi wygranej nie przyniósł. No i dzisiaj też nie. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Mamy naszyjnik, garnek, tutaj już nie będzie. Tutaj, no niestety też nie. No i tutaj też nie. Dobra, i tutaj mamy wygrywające, tak, 21, 54, 29, 42 i 61. 37 nie mamy, 63 też nie, 53 Obok. 46 nie ma. 57 nie ma. Dziewiątki nie mamy. 47 nie mamy. Dziesiątki też nie. Szesnastki my mamy 61. Dwudziestki obok. Dalej 44 nie ma. 64, nasza najwyższa 61. Jest wygrana, super. Super. Jest jedna wygrana pod liczbą 29. Także wkład w odcinek 15, 20, 23, 10 mamy odzyskane. Jak tutaj będzie zwrot, no to już będziemy na małym, bo małym, ale na plusiku. Uwaga, uwaga. Jest zwrocik, także jesteśmy na małym plusiku. 2 euro na plusie. No ale słuchajcie, cieszy, bo będzie na kolejny. 15 plus 10, 25 odzyskane. Na 23 wydane, więc na kolejne zdrapeczki, jak znalazł. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapek, komentarzy oraz subskrypcji. No i żegnam się z Wami i życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!